Z gry. W pierwszym odcinku z gry Clash Royale zaczynamy nową serię z Clash Royale'a. Ja to już niestety, ja już tu w sumie mam trochę osiągnięte. O, czekajcie, zaraz do was wrócę. Dobra, już do was wróciłem. A ogólnie tak, nagrywamy z Clasha. Później będzie więcej filmów, jak nagrywamy z Clasha. Możecie mnie dodawać do Clasha. Tutaj macie nick. Jestem w takim pewnym klubie, więc dobra. A tam nie przejmujcie się tymi głosami z tyłu, bo to nieważne. Chyba się domyślacie, kto to może być. Nie wiem, muszę zobaczyć, czy da się wycinać. Piszcie może w komentarzach, jeżeli jest to możliwe. Jeżeli nie, to zapraszam was na mojego Discorda. Podam link. Chociaż link jest w tym filmie. Patrzcie po prostu w każdym filmie opisy, jeżeli chcecie. Będzie Sparkiego. Rundki jednej nie zagramy, bo teraz czasu nie mam, ale zagramy w następnym odcinku, więc to jest odcinek wprowadzający. Jeżeli byście chcieli, żeby na przykład dropnął taką legendę, no to łapeczka w górę musi być zostawiona. O, tu mam, a z legend mam takie trzy. A jeżeli byście chcieli film z Fortnite'a, to oczywiście łapek w górę musi być trochę. Tu spadłem trochę, bo w szkole grałem, no ale to nieważne. I mam nadzieję, że wbiję co najmniej arenę w kilka odcinków tu. Albo poza odcinkami też będę grać to. Tam wam nagram najwyżej i kiedyś wbiję to. Na stówę to muszę arenę kiedyś wbić. Bo tak nie może być, że nie mam. I to też musi być. Więc no, taki króciutki odcinek może się wam spodobać. A może nagram jutro filmik, jako film na ty, jak będę tą skrzynię otwierać. O tą, którą właśnie wziąłem Golden Chesta, więc no, fajnie by było. Kto wie, czy może nie będzie tego czegoś. Ja po prostu wam powiem, ale spróbuję nagrać chociażby kawałek, to wejdzie tam coś. Jutro będę mieć czas, bo na 12 idę do szkoły, więc będę mieć czas, żeby to nagrać. A przez to, że istnieje coś takiego jak szkoła, no to moje plany trochę poległy. W sensie pod względem YouTube'a. Przez co jednak trochę nie idzie mi z tym najlepiej, bo YouTube jest potrzebny. Znaczy nie jest potrzebny YouTube, ale też jakoś muszę się utrzymać z robieniem regularnie filmów, więc jakby nie będzie może daily, ale co kilka dni będę coś wrzucać, więc mam nadzieję, że to będzie dobre rozwiązanie jak dla was. No i oczywiście to dla was jest dobre rozwiązanie. No. Więc taki będzie deck na Clan Warsa.
Za powiadomienia, więc no. To by było tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, subskrypcja, bo są odblokowane subskrypcje, więc zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić żadnego filmu, więc no. Do zobaczenia, no i cześć. No i pa. Siema.